Krótkie podsumowanie sobotnich występów polskich piłkarzy w ligach zagranicznych będzie kluczowym tematem naszego dzisiejszego odcinka, w ramach którego bardzo skrótowo podsumujemy wczorajszy mecz Lech Legia, a do tego wspomnimy o Wiśle Kraków, której droga powrotna do Ekstraklasy nie będzie zbyt prosta. Zaczynamy od wczorajszego klasyku w polskiej Ekstraklasie, a więc meczu Lech Poznań - Legia Warszawa. Niestety emocji czysto sportowych nie było zbyt wiele. Oglądaliśmy sporo fauli i strat w środku pola, gdyż obie ekipy bardziej skupiały się na fizycznej walce, a także przeszkadzaniu rywalom niż na konstruowaniu ciekawych akcji kombinacyjnych. Co prawda momenty były. Już na początku meczu świetną okazję zmarnował Amaral, a może raczej Legię wyratował świetnie dysponowany Kacper Tobiasz. Po kwadransie do głosu doszła Legia, próbująca wrzutek z prawego skrzydła czy uderzeń z dystansu. Niestety atak ekipy ze stolicy funkcjonował naprawdę bardzo słabo. W końcówce pierwszej połowy to znów Lech miał swoje okazje, których nie wykorzystali Mikael Ishak czy Michał Skóraś. Tak naprawdę druga odsłona także nie przyniosła wielkiej odmiany, jeśli chodzi o obraz tego spotkania. Lech przeważał, a Legia koncentrowała się raczej na defensywie, natomiast co do sytuacji podbramkowych było ich jak na lekarstwo, a czekaliśmy raczej na pojedyncze dość przypadkowe akcje jak strzał z dystansu Makany Baku. Lech po czerwonej kartce dla Jędrzejczyka miał razem z doliczonym czasem gry prawie dwadzieścia minut na to, aby przechylić szalę wygranej na swoją stronę. Gospodarzom po pierwsze brakowało jednak pomysłu na to, jak przebić się przez obronę rywala, a po drugie, co najważniejsze, gdy już udało się stworzyć bardzo dobrą sytuację, po prostu brakowało skuteczności. Z końcowego wyniku nieco bardziej zadowolona powinna być Legia, która koncentrowała się na obronie, tak naprawdę poza pojedynczymi wrzutkami nie tworząc zagrożenia pod bramką Bednarka. Generalnie był to jednak mecz, z którego niestety zapamiętamy same nieprzyjemne obrazki, jak faule i przepychanki, a do tego niedopuszczalne rzucanie szklanych przedmiotów przez kibiców na piłkarskie boisko. Pozostajemy na krótko przy polskiej piłce ligowej, natomiast z Ekstraklasy skaczemy do pierwszej ligi. Droga powrotna na najwyższy szczebel rozgrywek nie wychodzi na tym etapie najlepiej dla Wisły Kraków. Biała Gwiazda swoją przygodę z pierwszą ligą co prawda rozpoczęła bardzo solidnie, gdyż w pięciu początkowych meczach zdobyła aż trzynaście punktów. Natomiast następne kolejki przyniosły już tylko pasmo rozczarowań. Siedem meczów, tylko jedna wygrana, jeden remis, a do tego pięć porażek, a więc w sumie cztery zdobyte punkty. Co prawda dzięki temu, że tabela w pierwszej lidze jest bardzo płaska, Wisła nie straciła jeszcze bliskiego kontaktu z czołówką, natomiast jej gra, same wyniki, a do tego kalendarz, w którym kolejne trzy mecze to starcia z wysoko notowanymi ekipami, nie napawają krakowskich kibiców optymizmem. O potencjalnej zmianie na stanowisku szkoleniowca, a zatem zwolnieniu byłego selekcjonera Jerzego Brzęczka mówiło się już kilka tygodni temu, natomiast były to raczej głosy kibiców Wisły. Co ważne, teraz sytuacja ma wyglądać inaczej, gdyż według informacji, jakie na Twitterze podał Janek osiemdziesiąt dziewięć, w krakowskim klubie trwa debata nad losem sztabu szkoleniowego. Co ważne, pojawia się także ciekawe nazwisko w kontekście ewentualnego przejęcia Wisły Kraków. Kandydatem w tym przypadku jest Dariusz Banasik, który w kwietniu obecnego roku został zwolniony z Radomiaka, gdzie oczekiwania co do wyników sportowych były raczej zbyt wygórowane.
A my przechodzimy już do sobotnich występów polskich piłkarzy w zagranicznych ligach. Zaczynamy oczywiście od Roberta Lewandowskiego. Tym razem spotkanie z udziałem Barcelony zdecydowanie nie było porywające. Mallorca postawiła bardzo twarde warunki, szczególnie w środku pola, gdzie walecznością, a także odpowiednią organizacją sprawiała Katalończykom naprawdę wiele kłopotów. Co bardzo ważne dla Barcelony, ten mecz ustawił indywidualny błysk Roberta Lewandowskiego. Świetne wybiegnięcie na wolną pozycję do podania Ansu Fatiego, minięcie rywala bardzo ładnym zejściem do środka i piękne techniczne uderzenia otwierające wynik meczu. Dziewiąty gol Lewandowskiego w hiszpańskiej La Liga, tym razem po prostu dający Barcelonie wygraną. Było to spotkanie, w którym Katalończykom naprawdę niewiele wychodziło, natomiast Mallorca ma czego żałować, gdyż miała swoje okazje ku temu, aby przynajmniej urwać remis ekipie gości. Kolejny bardzo dobry występ w lidze włoskiej zaliczył Piotr Zieliński. Mecz z Torino tak naprawdę okazał się dla Napoli bardzo lekkim przetarciem przed ważnym spotkaniem na poziomie Ligi Mistrzów. Ekipa z Neapolu szybko załatwiła sprawę, już po kilkunastu minutach prowadząc po dwóch golach Anguissy, natomiast jeszcze przed przerwą podwyższyła wynik za sprawą Kvaratskhelii. Torino, w którego barwach zagrał Karol Linetty, potrafiło co prawda utrzymywać się przy piłce, natomiast brakowało konkretów, a te po prostu były po stronie gospodarzy. Zieliński znów był bardzo dynamiczny, wyprowadzając piłkę z własnej połowy i bardzo łatwo mijając rywali. Zaliczał świetne otwierające podania, jak to zapisane jako asysta przy bramce Kvaratskhelii, a do tego polski pomocnik odnajdywał się w polu karnym rywala i można tylko żałować, że zabrakło w tym przypadku gola pieczętującego bardzo dobry godzinny występ. Co do pozostałych zawodników na spory plus zasłużył Kamil Jóźwiak, który powrócił do wyjściowego składu Charlotte i zapisał na swoim koncie dwie asysty, do tego mając swój udział przy wywalczeniu rzutu karnego. Charlotte, w którego składzie zagrał także Karol Świderski, wygrał swój mecz aż cztery do zera, natomiast co bardzo istotne, szanse tej ekipy na załapanie się do fazy play-off są już naprawdę bardzo małe. Na dwie kolejki do końca Charlotte do miejsca gwarantującego play-offy traci bowiem aż cztery punkty. Pozytywów w sobotnich występach polskich graczy było jeszcze więcej. Swoją debiutancką asystę w meczu Wolfsburga zaliczył Jakub Kamiński, który co ważne zagrał w ekipie Wilków od początku meczu ze Stuttgartem. Bardzo dobry występ na poziomie drugiej Bundesligi zaliczyli Michał Karbownik, a także Dawid Kownacki. Powracający do regularnych występów na lewej stronie obrony Karbownik bardzo ładnie dorzucił piłkę w pole karne, co wykorzystał Appelkamp, otwierając wynik dla Fortuny. Swoją asystę zaliczył również Kownacki, także dogrywający do Appelkampa, tyle że było to efektowne zagranie piętą. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Czekamy na Wasze opinie co do wczorajszego meczu Lech Legia, formy liderów polskiej kadry, a także sytuacji Wisły Kraków.